Yo, siemanko, z tej strony Blazej Gaming YouTube i znowu jestem z, z wami, jeszcze na konto widzów i ciągle nie odpowiadacie, którym brawlerem mam zrobić rangę dwudziestą, bo mamy odblokowane nowe postacie. Jest nim Carl, Penny, Darryl, Rico. Znaczy Rico już był i Pam. Powiedzcie teraz w tym filmiku. Mówię please, please, please. No to zaczynamy od tego, bo mamy co ten karnet aż do Surge'a. Nie mamy jeszcze karnetu, a to się załatwi. Oczywiście kupiony karnet. Możemy zaczynać. Tylko najpierw... Um, najpierw w sumie nie wiem co. Patrzcie, tutaj bonusy wszystkie zrobiłem, bo to sala było po prostu kliknąć i włączyć stronkę, stronkę i dostało się gemy. Gemy albo te monetki. Okej. Okay. My... Wow. Red Wizard Barley. Bo ja tutaj zbierałem te, ale jakoś nie wiem jak... No, dostaję się za te gemy. Ale ja... Patrzcie, za pięćdziesiąt tysięcy osób trzeba mieć bardzo dużo tych gemów. No i okej. To idziemy na ten opening. Najpierw skin Super Ranger Brock. Później ten Megabox pięć. Niedobrze. Teraz sto monetek. Big Box. A jak będzie coś dalej pucharków, to sobie otworzymy. pięćdziesiąt monet. Big Box. Mini Box. sto monet. Big Box. Big Box. I uwaga, drugi Megabox. pięć, aj. No nic. Teraz Big Box.
Teraz mini box. Teraz pięćdziesiąt punktów to Jessie, bo to samo wybiera, to nie lubię, ale no nic. Big box. Trzy. To nic nie będzie, bo jak cztery jest, to coś jest. Big box, trzy, nic nie będzie. dziesięć klejnotów. Big box, trzy, nic nie mam. sto końców, czyli monetek. Nic nie ma w boxie. Big box. Nic nie ma. I uwaga. Znaczy monetki. I uwaga, kolejny mega box. Raz, dwa, trzy, żeby było coś. Sześć! Będzie coś, będzie coś i to zadymiasz. Zadym gazet. I uwaga, ta chwila. Trzy, dwa, jeden. Bibi! Chyba drugi epic. To możecie też zapytać, czy Bibi można na rangę dwudziestą, a my idziemy dalej. sto monetek i uwaga, kolejny megabox. Żeby było coś, żeby było coś, to żeby było coś. A piątka, ale Bibi się dostało. Fajnie. Um, box, mini box nie ma, bo big box trochę mi się pomieszało. dwadzieścia klejnotów. Big box. O, za te, za te dwadzieścia klejnotów, które zostały, możemy megaboxa sobie otworzyć. sto do bóla poszło. Box i Nani nam wyleciało. Ojeju. Okej, nic nie ma. Ale Nani, możecie też skorzystać z Nani. Na rangę dwudziestą. Okej, pięćdziesiąt to Penny. Okej, Nani czternaście. dwieście monetek. Mini box. Big box. I o tym, moje państwa. Ta chwila, kiedy dostaję tego mojego ulubionego zadymiarza. Czyli oto państwo Surge! Surge! Tutaj jest. Megabox. Proszę coś będzie, proszę coś będzie. Pięć. Pięć. Ale jest Surge. Mm, mm. O, jest dwadzieścia klejnotów. Big box. Nic nie ma.
Big Box. Też nic nie ma. Ale jest Bibi, Nani. O, jeszcze tutaj coś mamy. O, jeszcze mogli, możemy do... Li- o, tutaj jeszcze... Może będą dużo klejnot. O, to dostaliśmy. Dzięki super, to znaczy dzięki to gra. Bo być. Proszę, żeby było... Nie ma soszki. Ej, w ogóle patrzcie, jak, jaką rangę już mam z Shelly. Patrzcie. Jak będę ją grał, to pięknie się nie zdecydujecie. Będę ją grał nocami. Żartuję, nocami nie. No jeszcze tutaj siedemdziesiąt pięć do Nani poleciało. Ej, a tutaj nie ma coś free? Może? Chociaż free? A, już miałem box. No to to było dzisiaj na wideo. Myślę, że, teraz, że dzisiaj um, decydujecie się na podejmowanie decyzji, które będzie następny brawler. No proszę, powiedzcie mi. Jak mi nie powiecie, to będę smutny. Bardzo smutny. Ja tak, ulepszymy sobie szelkę do to naszej Power dziewięć. Zrób hop, powiedzcie mi proszę. To pa!